Wyciszmy się. Odczujmy głęboko swoje serce. Odczujmy świadomość. Ja jestem bezkresem miłości. Kocham prawdę głębokiego miłowania siebie i przyjmuję tę prawdę, że aby siebie pokochać, docieram teraz do przestrzeni mojego dzieciństwa, bo mam pokochać wewnętrzne dziecko siebie. Ukochan, ukochani, ukochany, odczuj, że powracasz w przestrzeń dzieciństwa. Zobacz siebie, taką jaką jesteś, dziewczynką z warkoczykami, chłopcem, który jest umorus-, umorusany, rozczochrany, wytaplany w kałuży. Przypomnij sobie swój obraz siebie, bo tak przywracasz uczucia, w których jesteś, jako ten mały chłopiec, jako mała dziewczynka. Teraz odnajdujesz te utracone wibracje, bo zdajesz sobie sprawę, że dokąd nie pokochałeś w sobie wewnętrznego dziecka, nie kochasz siebie jako dziecka boskiego, jako autentycznego dziecka, którym teraz masz powrócić. Że to dorosłość jest sztucznym tworem. Dlatego kocham wewnątrz mnie tą głębię, w której wyrażam się jako mały chłopiec, jako Grzesiu, Jasiu, Kasia. Powiedz swoje imię. Odczuj głęboko łzy tego dziecka, bo ty do niego podchodzisz i bierzesz to dziecko na rękę i czujesz, że to ty. To dziecko biegało w przestrzeniach tak długo nieutulone, a ty je teraz odnajdujesz. I ono dosłownie rozpuszcza się wewnątrz ciebie.
Głęboko jednoczysz się z tym dzieckiem i już się nie rozdzielasz, choć widzisz autentyczność tego dziecka i jak biegasz teraz tym dzieckiem po kałużach, jak się taplasz w błocie, jak się cieszysz deszczem, który pada, bo to wszystko utraciłeś. Uwierzyłeś w dorosłość i przeniknąłeś się programami, które mówiły ci, że jestem dorosły, że to mi nie wypada, że mam się zachowywać jako dorosła dziewczynka. Teraz to uwalniam i kocham radość dziecka, w którym powracam, w którym się wyrażam, w którym autentycznie dziękuję wszystkim. Dziękuję swojej dorosłości, którą wreszcie byłem gotowy przytulić to dziecko, w którym byłem gotowy, gotowa zjednoczyć się z tym dzieckiem. I to jest piękno, które czuję, bo widzę siebie właśnie tym chłopcem, tą małą dziewczynką i głęboko kocham to zjednoczenie. Teraz znowuż poczuj się osobą dorosłą. Odczuj raz jeszcze to dziecko. Zobacz, że to dziecko, które widziałeś takie szare, takie niekochane, takie zagubione, teraz dosłownie promieniuje, bo prawdziwie, autentycznie jednoczysz się. Dokonałeś zjednoczenia w sobie, dokonałeś fuzji, głębokiego połączenia z potężną świadomością, którą to dziecko było, a ty jako dorosły, dorosła pozwoliłeś wyrugować, pozwoliłeś to dziecko odrzucić, pozwoliłeś zepchnąć się na margines życia, bo przyjąłeś prawdę, że jesteś dorosły, że nie wypada być ci tym dzieckiem, że nie wolno zachowywać się tak jak, jak dziecko. Teraz to kocham. Głęboko łączę się i czuję łzy radości tego dziecka. Czuję jego autentyczne światło. Czuję, że poprzez to dziecko dosłownie jestem tak potężny, że mogę przenosić góry, że powraca moja stwórcza moc, bo jako to dziecko wierzę w to wszystko, że to wszystko jest możliwe. Już nie wierzę w bajki, że są zasady nauki, że są prawa fizyki. Jako to dziecko czuję autentyczną teraz, a nie, że cokolwiek będzie. Teraz, bo to dziecko tak się wyrażało i teraz ja sobie to przywracam.
Kocham to dziecko. Już widzę je inaczej. Ono było nieukochane, a ja teraz uwalniam je z kajdan i zniewolenia, z zaprzedania, w którym pozwoliłam to dziecko ukraść sobie i tak obdarzałam swoje dzieci niemocą, którą mnie obarczono. Tak obarczałam swoje dzieci i wszystkich, których spotykałam, swoją ubogością, bo pozwoliłam siebie, pozwoliłem siebie okraść z najcenniejszego daru, jakim to dziecko było. Odczuj, jak to dziecko płacze w tobie, ale to, to są łzy szczęścia, bo to dziecko tak długo nie było przytulone, tak długo nie było prawdziwie utulone i ukochane, bo twoje serce teraz wreszcie stało się gotowe na zjednoczenie, bo tak nie przechodziłeś dalej, bo jako doświadczenie ludzkie nastąpiło rozdzielenie. Wyparłeś to dziecko, że nim byłeś, że nim byłaś. A teraz ty powracasz, bo przywróciłeś sobie autentyczne dziecko, przywróciłeś sobie śmiałość, że niczego się nie lękasz, że niczego się nie boisz. To tylko jako dorosły wpajałeś swoim dzieciom, że porwie je kominiarz, że ktoś im, y, ktoś nam grozi. To dziecko nie wierzyło w taką brednię i teraz powracasz wolny od strachu. Uwalniają się te emocje w tobie, uwalniają się we mnie, bo na innym poziomie jednoczę się z wewnętrzną mocą, jaką to dziecko jest. Odczuj duchową ciążę, że to dziecko porusza się w tobie, nieważne czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą. Poczuj, jak ono wibruje potężną radością, że w ten sposób ożywiasz swoje komórki. One stają się komórkami dziecka, zdolnymi do potężnych przekształceń. To komórki światła, bo to dziecko w tobie jest żywym światłem. Ono nie znało śmierci. To ty, jako dorosły, wpoiłeś temu dziecku śmierć, że się starzejesz, że chorujesz, że się przeziębisz, że będziesz chorować, że się przewrócisz. I tak niszczyłeś doskonałość, tak niszczyłaś doskonałość dziecka wewnętrznego w sobie, boskiego dziecka w sobie.
A teraz to kocham i głęboko wybaczam krzywdy, które wyrządziłam wielu dzieciom, w wielu moich doświadczeniach, bo naprawdę wyrządziłem je sobie. Obarczyłem świat Matki Ziemi wyobcowaniem, w którym przyszedłem jako hiena niszcząca ziemię, niszcząca innych ludzi złudną świadomością, złudnymi prawdami, wmawiając sobie, wmawiając dzieciom, że one są marne, że trzeba je zaszczepić, że trzeba wypędzić z nich szatana. Teraz kocham tę prawdę, kocham doskonałość wewnętrznego dziecka w sobie i jako taka zjednoczona istota, jako potężna świadomość powracam na ziemię. Powracam w doświadczenie, w którym przeobrażam wszystko, bo głęboko przeobrażam siebie, czyniąc milowy krok na drodze mego przebudzenia, na drodze potężnego pokochania, u- uruchomienia potężnej miłości, którą zmieniam tę rzeczywistość. Kocham Cię.